Siema, wędkarskie świry, witajcie. We wtorkowe popo popołudnie, wieczór. Z koło ósmej. Zobaczcie, szybko chciałem wypłynąć. Nie wziąłem siedziska do łajby, wziąłem deskę jakąś, pękła pod dupą, łódź się przechyliła, wody nabrałem. Całe plecy mokre, torba wszystko mokre, dupa mokra. Ale się nie poddajemy. Wylewam wodę i płyniemy. A dzisiaj ze mną idzie muchóweczka i spinning. Ale coś się, że muchówka bardziej w ruch pójdzie, bo jestem oczarowany nią wręcz. Także do zobaczyska przy rybie, hej. Dobra, kochani, wypłynęliśmy. Powiem tak, jak nie będzie nic na mokrą czy na żuczka powierzchniowego wychodziło na muchę, to założymy streamera. Spróbujemy za okonkiem, za szczupakiem, a jak to też nie pomoże, to na sam koniec porzucamy sobie właśnie za szczupłym na spinning. Ale mam nadzieję, że muchóweczką na jeziorze z jednostki pływającej pierwszy raz jestem pełen optymizmu. Plus jest taki, że daleko rzucać nie trzeba przed sobą, bo pływamy. Mamy zasięg wszędzie. Aby tylko coś chciało wziąć. No nie widzę, żeby się drobnica spławiała. Smutne, ale tu ryba nie wychodzi. Dobra. Nie wychodzi, to nie wychodzi. Działamy, bo szkoda czasu. Hmm, tam pogonił. Tam właśnie płyniemy. No ryba się spławia przy powierzchni. Po prostu muchówkę będziemy szlifować cały rok. W przyszłym wyjdą tego efekty. A ja założę sobie teraz jakiegoś jerka. Myślę, że to będzie dobry, dobra decyzja. I to założymy biało-czerwonego. Flagowca założymy. Jak otworzę. On bardzo fajnie pracuje, bardzo mi się jego praca mega podoba. Już obsk ob ob obskurony trochę jest. Ale to nic, da radę.
Nie wiem dlaczego, żona sama nie wie. Bo to od niej lakiery dostałem. Czemu tak poschodziły? Może przez to, że na sam pierw bejcem pomalowałem bezbarwną przynęty, żeby wody nie chłonęły w razie W i lakier nie miał czego się trzymać. A, pociosamy na ciężko. On bardzo fajnie pracuje, jego wystarczy zwijać. I on robi swoją robotę. Rzuty nim też są przekozackie. Uwaga, robi swoje. Już go czuć, jak jest blisko, bo telepie całą będą. Tak mocno, że hej. O, ale tam pognał po krzaczorach. Po kapelonach pogonił. Będzie trzeba teraz się założy spinnerbajta. Wyszedł, ale wyszedł. O, o panie. O panie, ale bestia. Po naszej lewej. Ole bestia po naszej lewej wyszła. Bez kitu, nie. To nie była mała ryba. Ha, siedzi. Ej, siedzi. Jak się rzucił, widzieliście? O, u, nie jest mały. U, nie jest mały. O, panie. Nie dam mu zwiać. Podejrzewam się, że o, se idzie jak chce. Ole się boję. Ole się boję. Trochę mu poluzuję. O, o, zaczyna walczyć. O, o, jest, jest, jest. U, nie jest mały.
Co on mi z wędą robi? Ja pierdzielę. Gdzie, gdzie, gdzie? Ole idzie. O człowieku wyszedł. Ole kaban. Wo, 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 wo. Mam go, mam. Ole, pięknie. Jo, gdzie? Ole. O. Jest, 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 jest. Trzymam go. Słuchajcie, trzymam go. Jest, zaraz się podda. Ło. Zobaczcie, będzie mój rekord seta. Ja pier... O, człowieku, nie utrzymam go. O, ale się trzęsę. Gdzie, gdzie? Chodź tu, chodź już. Ja pier... Nie wierzę. O człowieku. No, ciąga mnie jak chce. Jesteś mój? Jesteś powiedz, że jesteś mój. Kurde, tylko mi ręki nie odgryź. Nie odgryź mi ręki. Ja pier... Nie odgryź mi ręki, ja cię proszę. Nie jest taki aż duży, ale słuchajcie, silny już. Już odpoczywa. O, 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 Jezu! Kotwice, pamiętajcie o kotwicach, to jest bardzo ważna rzecz. To jest bardzo, ale to bardzo ważna rzecz. O ty, o! Mm. Ole wielka ryba. O! Mam go, mam go, bardzo mocno. A! Ja pierdzielę, nabrałem wody. Jo, życiuwa, życiuwa, seta życiuwa, seta życiuwa. Jezus, tylko spokojnie. Pamiętajcie, przy takich rybach to jest bardzo ważne, ale bardzo ważne zachować spokój. Dobra, wędka już jest odłożona, jest bezpiecznie. Ja go bardzo mocno trzymam. O, ale... O! Słuchajcie, zobaczcie, co się stało. Już wam pokazuję, co on zrobił. O! A! Zobaczcie, gdzie się kotwica wbiła. W klatce mi się kotwica wbiła. Masakra. O Jezu, nie założę teraz telefonu. Mam go, mam go, słuchajcie, mam go. Ja pierdzielę. Ja go na tym nie zmierzę. Jak ja na tym go zmierzyć? Teraz powinienem, wiecie co, do brzegu płynąć. No nie wiem. Spróbuję. O, ale to jest mocna ryba. Ale to jest silna ryba. Zobaczcie. Kicielsko. Jezu Maria. Ja nie wiem, czy wy mi uwierzycie. On ma... On ma, słuchajcie, osiemdziesiąt cztery. pięć. Ile ma tam? Widzicie? osiem, dziewięćdziesiąt. dziewięćdziesiąt. Pobiłem swój rekord. Jezu Maria. dziewięćdziesiąt. Zobaczcie, jaka to jest bestia. Jezus Maria. Uff, ja pier... Już nie wypuszczam, ale mam łapę poharataną, słuchajcie. Warto było jerka założyć. Zaraz wam pokażę, na co on wziął. A!
Odpłynie, spokojnie. Zobaczcie, zaraz się odwróci. Dotleni się. Nie zrobiłem tego profesjonalnie, no mała łódka, tak? Ja mu zaraz pomogę. Dojść do siebie. Szybko. Z kotwicą w brzuchu. Się do niego odwrócę. Zaraz go złapię. Zaraz czego dotlenić, słuchajcie. No ja nie wiem, co teraz mam z nim zrobić. Mam całe, zobaczcie, wszędzie pełno wody. Ach, dobra, ocknął się, poszedł. Popłynął, widzieliście? Popłynął. Widzicie, małe łódki to jednak jest minus przy dużych rybach. Ja pierdziolę, życiówę szczeliłem. A, wypiąłem, zobaczcie na co. Wypiąłem go. Na mojego flagowca. Ja pierdzielę. O, ale tu... Zobaczcie moją rękę. Słuchajcie, naprawdę nie były przelewki, nie? Mam pełno wody w łódce. Zaraz czymś się muszę wybrać. Ja ochłonę. I zaraz do was wracam. Moi drodzy, masakra. Normalnie nie mogę ochłonąć. Zobaczcie. Pia, to, no to wam powiem, że jestem mega z siebie dumny. Zaraz wam pokażę faworyta. Na dnie gdzieś tam leży. Z łódki wody nie wylałem. Nie mam czym. Wiecie, czemu ja tak się mega cieszę? Bo na własnej roboty przynętę, tak? To jest to, co jak... To jest... Uff, ale się naplątało. Nie mogę, tak się trzęsę. Aż mi... Jeszcze teraz nogi mokre, plecy mokre. Zobaczcie, jak on wygląda. Zobaczcie. On nie pamiętam ile waży, ale też nie mało. Też nie mało. Dobra, łowimy dalej. Jak żerują, to łowimy dalej. Dobra, walczymy dalej. Czas stąd wypłynąć. Aha, myślałem, że drugi, tylko wyrzuciłem przynętę, ale to by mi już wędkę prędzej zabrał. Ale przygruchotał. Dobra, łapiemy się po kapelonach, będziemy się przesuwać dalej. Gdzieś zahaczę to najwyżej, no to będziemy się holować. <laughs> Druga ryba? Nie. To jest zaczep raczej. O tym właśnie mówiłem. O, będziemy zaczep... O, puścił. Zaczepami będziemy się holować. Ale pracuje wędka dalej. Wędka przynęta. O! Znowu zaczep. A, przy tej żyłce, co ja mam, to się nie martwię o zaczepy. Tylko o tę wodę, co mam <laughs> w łódce. Ja pierdzielę. To to ja nie wierzę. Ja normalnie nie mogę uwierzyć, słuchajcie. Będę teraz cały tydzień przeżywał. Życiówkę szczeliłem. Na własnej roboty przynętę. Życiówkę szczeliłem. Ale zaczepiło się brzydko. Nie chcę puścić, słuchajcie. Nie chcę puścić. Ja pierdzielę.
Wiem, że go nieprofesjonalnie wypuściłem i tak wiele rzeczy było źle zrobionych. Wiem, że wie, wiele hejtów się posypie. Słuchajcie, ale na takiej małej łajbie, takiego szczupaka, o tam gania. Naprawdę, słuchajcie, nie jest łatwo. Ja wiem, że zaraz powiecie, to weź dużą łódkę i albo z bellyboata. Słuchajcie, dużą łódkę miałem, mam. Tylko muszę ją do końca skończyć łatać, ponieważ przez okres zimowy była na brzegu, żeby ją sobie podremontować, ale jakieś gnojki mnóstwo łódek poniszczyły. Jak strasznie dużo łódek poniszczono i nie tylko mi, bo poszło dwanaście łódek z tego co wiem. dwanaście łódek poszło, było opisanych. To moja była trzynasta, a podejrzewam, że było jeszcze więcej. Jeszcze więcej, o wiele. No, wiem, że trzeba hamulec trochę będzie podluzować, bo pływają to takie mamuchy. Trzeba uważać, żeby wędki z rąk nie wyrwała. Naprawdę piękny szczupak. O jeny, dziewięć dyszek. Rekord życiowy pobity. Dziewięć dyszek. Piękny łeb miał taki jak ja. <laughs> O materdeo. Co jest? Flagowiec. Wszystko gra. Tam coś się rzuciło, to tam też rzucę. Okej. A widzieliście, on tu po lewej chlupnął. Powiedziałem, że wyszedł ładny szczupak. Rzuciłem kawałeczek dosłownie. Ole pogonił! Ole pogonił! Ciekawe, czy to widzieliście. O, goni za przynętą, słuchajcie, goni za przynętą. Tu podpłynął, pod nasze nogi podpłynął, słuchajcie. Daleko nie rzucam. Jest dosłownie pod naszymi nogami. Mam nadzieję, że go tu capniemy. Na krótkim dyszlu będzie ciężko, jeżeli to duża bestia. Ale zawija tym wędkiem. Się nie dziwię, że się, że się nim tak interesuje. Oj, w kapelonki idzie. Trudno, trochę za kapelonki, ale wejdzie w kapelony niestety. O, przeszedł. Przeszedł. Uj, kapelon, dobra. Ciągniemy się. Spokojnie. Myślałem, że jakaś mamucha. <laughs> O.
Ha! Straciłem flagowca, słuchajcie. Straciłem flagowca. Agrafka puściła. Nie wierzę, nie? Zobaczcie. Rozgięła agrafkę. No dobrze, że nie na rybie. To, że on w kapelonie, to w dupie. Co zrobię nowego? No zobaczę, może go sięgnę. Go wyczaję gdzieś tu. Raczej wątpię. Trudno, no. No tak bywa. Najlepiej pracował ze wszystkich. Nie, nie widać go. Ktoś kiedyś będzie miał szczęście, jak go znajdzie. Na niego będzie łowił. No trudno, nie martwimy się. No tak, tak bywa, słuchajcie. Zaraz agrafkę ten zmienię. Hmm, co my tu założymy? Dobra, to jak mówiłem, spinner bajcik idzie w ruch. Trudno. Nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. No, agrafka trzyma. Dobrze trzyma. Ja nie wiem, musiała być niezapięta widocznie. Musiała widocznie być niezapięta. Ach, szkoda. No, tak bywa, słuchajcie. Ludzie droższe rzeczy tracą, tak? Na rybach. Ja straciłem kawałek deski, trochę ołowiu. Spinnerbait, pamiętajcie, prowadzimy wysoko wędziskiem i powoli. I on już robi robotę. Dzięki temu na kapelonach się nie zahaczy. Ewentualnie owinie. Widzieliście cwaniaczka? Widzieliście cwaniaczka? Widzieliście cwaniaczka? <laughs> Nie, but, twoja mać. Zahaczyłem. Patrzcie, kapelona rzuciłem, zahaczyłem. Kurde, spłoszyłem rybę. Kurde, lebele, zobaczcie. Spłoszyłem rybę. Dobrą rybę spłoszyłem. No to dzisiaj jest dzień błędów. I to dużych błędów, kosztownych błędów. Wiecie czemu? Podejrzewam? Amorty, amo, amatorszczyzna. Jestem podjarany po tej dziewięćdziesiątce i łapy mi się cały czas trzęsą, jak dla dzidzi. I tak to wygląda sytuacja. O, puścił, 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 puścił. No szkoda, że tak nam nie puściło naszej tej flagowca. Pięknie pracował. Ja nie wiem, co mu nadawało taki tor ruchu, że on tak fajnie pracował. No nic, ale no nic.
Zrobiłem trzy kotlety. Pamiętam czarnego, właśnie tego flagowca. I jeszcze mam takiego siwego. Nie siwego, taki srebrnawy. I każdy inaczej chodzi, słuchajcie. Każdy inaczej chodzi. Nie wiem, czy to chodzi o rozmieszczenie ołowiu. O ilość ołowiu. O, tam coś wyszło. No nic. Nie chcę na spinnerbaita, to walimy kotletami z powrotem. Zaraz założymy coś ładnego. Właśnie może tego, tego srebrniaczka, tego ładnego dziś miałem. Tylko nie wiem, w którym pudełku. Dobrze, że, że zdążyłem wam go pokazać. Zobaczcie. W tamtym roku ten nam dał rybkę. O. Co nie? Od, odświeżyłem komu kolorki. Zrobiłem też takiego czarnucha. Widzieliście w, na pierwszego maja. No to niestety farba już z niego schodzi. Zobaczcie, jak on już wygląda. A zaraz wam pokażę jeszcze innego. Spinnerbaita tylko schowamy. No to zaraz muszę. Wszystko pływa mi. Ja pierdzielę wszystko. Masakra. Może jeszcze coś przykotłuję zaraz. Tu mam do twitchingu sobie zrobiłem takiego różowego fajnego jak majteczki. No i o. Widzicie? Czekajcie, nie widzę, czy wam dobrze pokazuję. O, no i taki. Zobaczcie, jak się mieni. Brokatowy. Też taki lekki róż. Teraz się ciemno robi powoli. No to myślę, że będzie akurat taki kolorek. Bo pod wodą już też nie jest za jasno pewnie. No zobaczymy. Może on nam coś otworzy teraz. Jakąś wodę. Dobra, kochani. Komarów pełno, mimo że się psikałem. Będę chciał z wami się pożegnać. Już podejrzewam, że jest koło dziewiątej. Jest mi cholernie zimno, zobaczcie. Jeszcze w wodzie siedzę. No. Wcześniej gleba tam, przy pomoście, na plecy, jeb, biedrona. <laughs> Teraz tu z tym szczupakiem, panika. Zobaczcie, aż się obiektyw cały części, bo ja się trzęsę, bo jest mi już zimno. Zaraz łapię za wiosło i wiosłuję do chałupki. Także, no wybaczcie, no amator, amatorszczyzna niesamowita, no. Tutaj wiele rzeczy nie zagrało tak, jak powinno zagrać. Do tego jeszcze moja panika.
Ale szczupak odpłynął. Jest dobrze. Także no. Wiecie, co to pokazuje? Wiecie, co to pokazuje? Że trzeba ćwiczyć, ćwiczyć i jeszcze raz ćwiczyć. Tylko pobyt nad wodą, czyli praktyka, da nam to wszystko, co oglądacie w wędkarskich YouTubach, czy in-, innych, czytacie portalach społecznościowych, jak się zachować z rybą. Zobaczcie, no, na tej łódeczce to naprawdę, jak ja miałem przy dziewięćdziesiątce problem, no to metra to ja tutaj nie chcę mieć. Choć wiecie, jak w duszy człowiek myśli sobie, jednak chcę, ale i dla mnie to byłaby męczarnia tutaj i dla niego. Także zakończymy już naszej, naszą dzisiejszą wy-, wyprawę, bo z zimna się jąka masz. Trzymajcie się, wędkarskie świry, hej, narka.